Siemanko.
Hejka. Z tej strony Leoni i Loczek. Mamy kilka pytań.
Od widzów właściwie w sumie.
Tak. Od widzów z naszej grupki.
No,
Czyli tak. Pierwsze pytanie jest, jak się poznaliście? Poznaliśmy się na Młotkach Szczepana ponad 2 lata temu. To już właściwie jest jakby odpowiedź <laughs> teraz do drugiego pytania, bo jest pytanie, ile się znacie. Czyli
Znamy się już no ponad 2 lata chyba.
trzecie pytanie jest, skąd pomysł, czy dokładnie na serwer Loczki Loczka? I tu pytanie właśnie jest do Pawła.
Z Loczkami było tak, że no myśleliśmy z Maćkiem, w sumie z Simbą wspólnie, żeby zrobić jakiś serw taki, żeby dodawać różne osoby i tak dalej, i tak dalej. A on miał być u mnie potem adminem i
No jakiś czas.
był na chwilę, ale no.
No. Kolejne pytanie, czwarte. Jakie są wasze typy muzyki, piosenki, które lubicie? No, ja lubię różne typy muzyki, począwszy od zespołu Queen, po klimaty hiszpańskie. Nie wiem jak Paweł.
Ja znam różne też gatunki muzyczne, także jest tego mnóstwo, multum jakby gatunków muzycznych, ale też no
Drugie, trzecie, czwarte. Piąte pytanie. Macie jakieś plany z YouTube? Jak tak, to jakie konkretnie? Tak, mamy. Chcielibyśmy nagrywać challenge i jakieś vlogi, może też i Q&A. Nie wiem, czy Paweł ma jakieś pomysły, propozycje?
też, żeby nagrywać filmiki ogólnie, żeby jakąś muzykę, może coś na YouTubie właśnie też wam przedstawiać jakieś tam, nie wiem, może nowości albo coś muzyczne też.
Kolejne pytanie. W jakich województwach mieszkacie? Ja jestem z województwa śląskiego, a Paweł?
Małopolskie. Zapraszamy.
<laughs> Na jakich najfajniejszych wyjazdach, wakacjach każde z Was było? Jakieś zdjęcia macie? Tak, mój najfajniejszy wyjazd, jaki pamiętam, to był pobyt w Izraelu. Niesamowite przeżycia. Tak, mam kilka zdjęć, być może wrzucę jakieś. A ty, Pawle?
Mój najfajniejszy taki wyjazd był raz stąd, znaczy z Krynicy Zdroju w sumie, na Węgry. I to się jechało parę godzin, chyba tam, nie wiem, z 6 godzin chyba się jechało. Wyjechaliśmy dokładnie gdzieś rano, a byliśmy tam na miejscu gdzieś już tak, no nie wiem, ale na Węgrzech na basenach było fajnie akurat. To są takie jakieś termy, zdjęcia pokażę potem. Na pewno pokażę, bo teraz nie mam w ogóle na telefonach nic, więc...
Następne pytanie. Skąd pomysł na kanał Leoni? To pytanie właśnie jest do mnie kierowane.
O właśnie.
Pomysł na kanał Leoni powstał poprzez serial młodzieżowy, który leciał na Disney Channel o tytule Violetta.
Panie kierowniku. Ja tam wiem.
Kolejne pytanie, czy planujecie założyć tak jakby wspólnego Instagrama, czy coś w tym stylu? No, myślę, że tak.
Chyba tak, Locz i Leoni coś takiego może powstać kiedyś tam, albo coś z Loczkami i Leoni na pewno.
Planujecie może więcej spotkań? Tak. Chcielibyś...
Właściwie to jest pytanie takie niekomfortowe, bo nie wiadomo, o jakie spotkania chodzi, czy między nami, czy między fanami, bo jeśli o nas, to na pewno będzie więcej, ale jeśli chodzi o fanów, to też.
Tak. No znaczy, chcielibyśmy właśnie wspólne jakieś takie eventy robić.
Odwiedzać po prostu osoby z Serbów i w ogóle.
Tak. Przedostatnie pytanie. Czy mieliście dobre oceny w szkole?
O.
<laughs> I tu dobre pytanie, no bo ja miałam tak średnio.
Ja też w sumie.
Słabe miałam oceny z matematyki, bo oczywiście matematyka to dla mnie...
Ja to samo. A najlepsze miałem ocenę chyba z angielskiego w sumie. I tak myślę, że no. Miałem jeszcze taki dodatkowy kurs angielskiego. No i poradziłem sobie.
I ostatnie pytanie. Pamiętacie może jakieś przypały ze szkoły lub z dzieciństwa?
A kto by nie pamiętał?
No ja pamiętam z dzieciństwa, żeśmy z moją kuzynką <laughs> narobiły.
No to.
Jeżdżę właśnie często do rodziny, też właśnie w województwie małopolskim, tu gdzie Paweł mieszka. Tylko to jest właściwie okolice Chrzanów, Babice, tamte okolice. I była kiedyś taka sytuacja, gdy byłyśmy małe z moją kuzynką, wujek powiedział, żebyśmy nakarmiły kury. <laughs>
<laughs>
I oczywiście zrobiłyśmy to, ale w kuchni na kredensie znalazłyśmy garnek, a w garnku wiśnie. Nie zdawałyśmy sobie wtedy sprawy, że te wiśnie były z wina. No i oczywiście wrzuciłyśmy to jako karmę dla kur. No niestety te kury później tak chodziły, jakby były pijane, ale na szczęście się nic z tym kurom nie stało. To tyle z mojego przypału. <laughs> A ty, Paweł?
No ja akurat mam taki przypał dość w sumie fajny, bo to ze szkoły akurat jest. Był dzwonek na lekcję, no i zadzwonił dzwonek na lekcję, wiadomo, wszyscy się spakowali i wyszli na korytarz na przerwę. Ja się spakowałem, ale potem jakoś to było, że wyszłem na ławkę, zacząłem udawać Tarzana i takie różne odgłosy zacząłem. I wyszedłem na ławkę i zacząłem skakać po kilku ławkach. Kolejny przypał za szkołą. Czekaj, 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 czekaj. Jaki to był przypał?
Nie wiem.
A, no tak. Raz byłem tak dobrym kolegą ze szkolnej ławki w sumie. I było tak, że przyniosłem na lekcję po prostu jakieś swoje ulubione zabawki, ludziki i na lekcji rozłożyłem się z zabawkami i moja pani nauczycielka, jak to zobaczyła, od razu wszystko nam zgarnęła i po lekcjach nam oddała. Tak samo było jeszcze jeden jest przypał taki, że zacząłem świecić laserem po klasie. Laser tam, wiadomo, spod ławki tylko. No jak nauczycielka zobaczyła, od razu. No. I po lekcjach oddała.
No to...
Raz był jeszcze jeden przypał u mnie.
Aha, okej.
Na zielonej szkole byliśmy. Popiliśmy Tigerów, energetyków za dnia, a potem żeśmy nie spali przez no, północy chyba. I tak był szum w pokoju, że poszliśmy potem do dziewczyn do pokoju obok, bo one miały pokój obok.
No i jak tam jakiś nauczyciel przyszedł potem, no to... Ale potem jak już nas zamknęli w pokoju u nas, w chłopięcym, no to zaczęliśmy się nudzić i zaczęliśmy sobie puszczać jakieś takie papierki albo samolociki papierkowe i zaczęliśmy bekać głośno. No i potem była zbiórka na korytarzu. Kolega, który nic nie robił, przyznał się do całej winy. No i potem stał chyba do rana chyba stał na korytarzu za nas. A my wróciliśmy z powrotem do łóżek. Więc potem już był spokój, wiadomo. No i chyba to tyle.
No to więcej pytań nie mamy.
No nie, <clears throat> jeśli...
Jeżeli będziecie chcieli jeszcze jakieś Q&A, pytania i odpowiedzi, no to piszcie poniżej w komentarzu pod filmikiem.
Możecie pytać, możecie...
A jeśli ty jesteś nowy na tym kanale, to daj subskrypcję z dzwoneczkiem i łapkę w górę.
Właśnie. Mogą być też pytania jeszcze takie, nie wiem, nietypowe w sumie, jakieś miłosne albo jakieś tam, nie wiem, różne.
No. <laughs> Tak.
Więc zachęcamy, pytajcie o wszystko i do zobaczenia chyba.
A więc z naszej strony to tyle i do usłyszenia. Pa!
Bye.